Cześć wszystkim! Wojtek Bielecki, blog Bielecki S. Zapraszam Was do kolejnego mojego zestawu w ramach wirtualnych lekcji wychowania fizycznego, w którym prezentuję dziesięć ćwiczeń, które można wykonać w domu. Jak widzicie, siedzę na krześle. Skoro krzesło, to dzisiaj dziesięć ćwiczeń właśnie z tym przyrządem. Jeżeli to, co zobaczysz, sprawi Ci przyjemność, będziesz chciał ze mną ćwiczyć, daj suba, daj lajka, podziel się ze znajomymi, a teraz zabieram się do pracy. Dzięki, że dotarłeś do tego miejsca i chciałeś ze mną poćwiczyć. Jeżeli Ci się spodobało, to tak jak wspomniałem na początku, daj suba, daj łapkę, podziel się ze znajomymi. Jeżeli masz jakieś propozycje, sugestie co do zestawu ćwiczeń, jakie chciałbyś, żebym skomponował, daj znać w podpisie, w swoim komentarzu, ewentualnie na blogu. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!